Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was bardzo szybki i prosty w przygotowaniu obiad. Jest to makaron z serem gorgonzola. Robi się naprawdę szybko. Ser jest fajny, wyczuwalny w smaku, jest naprawdę przepyszny. Bardzo serdecznie Wam ten przepis polecam. Dokładną listę składników znajdziecie również pod filmem. Zaczynam od przygotowania mięsa. Jeden duży filet z kurczaka kroję dość małą kostkę, przekładam do miski. No i następnie będę moje mięso przyprawiać. Ja używam sól, pieprz, przyprawa do kurczaka, może być też na przykład do kebaba. No i dodaję jeszcze czosnek granulowany. Wszystko bardzo dokładnie mieszam i będę podsmażać na patelni. Przygotowuję patelnię dość dużą i mam tutaj około 60 gram masła. Masło rozpuściłam, dodaję filet z kurczaka. Będę mięso podsmażać kilka minut z każdej strony. Następnie dodaję jeszcze jedną cebulę pokrojoną w kostkę. No i teraz, kiedy już mięso z cebulą się podsmażyło, można pomału dodawać pozostałe składniki. Pomidorki koktajlowe. Pokroiłam je na pół. Mam taką garść pomidorków. Dodaję liście szpinaku. Oczywiście szpinak wcześniej umyłam. Po około 5 minutach podsmażania moje warzywa zmiękły. Możemy dodać podgotowany wcześniej makaron. Podgotowałam według instrukcji jak na opakowaniu. I teraz będę musiała delikatnie wymieszać. Oczywiście dodaję jeszcze ser gorgonzola. Całe opakowanie pokroiłam na mniejsze kawałki. Można dodać również ser topiony. I wszystko dokładnie jeszcze podsmażam, mieszam, aż ser się rozpuści. Dosłownie kilka minut i będzie rozpuszczony. Powstanie właśnie taki fajny, wyrazisty sos. I tak wygląda gotowe danie. Tak jak widzicie, zrobiłam go bardzo szybko. Jest naprawdę przepyszne. Serdecznie polecam. Jeśli lubicie na przykład sery pleśniowe, to będzie coś dla Was. Pozdrawiam.